Witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Play Game, zapraszam was już na dziesiąte lombardowe zdobycze. Już tyle filmików nagrane o lombardowych zdobyczach. Dziesiąte, czyli zapraszam na ten odcineczek. Nie przedłużam, pokazuję. Jest to sterta giereczek, którą zdobyłem naprawdę w długim czasie. Nie było długo odcinka, ale to są wszystkie lombardowe moje zdobycze. Powiem wam, było ciężko, no nie można już dużo znaleźć tych gierek, szukam, szukam wszędzie i tak dalej. Ale jestem w dobrej yy, wierze, że jeszcze, jeszcze w następnych odcinkach znajdę jakieś giereczki. Nie przedłużam, wtedy jadę tutaj, powiem wam, to ostatnia moja zdobycz w, w oczywiście nieoryginalnym pudełeczku do P S trzy. Jest to Golden Axe. Jest to taka fajna przygodóweczka na PlayStation trzy. Yy, Beast Ride. Fajnie wszystko. Fajnie mnie to właśnie zacieszyło, że płyta jest w super stanie. Powiem wam szczerze, super stan płytki. Ale pudełeczko jest inne, jakiś tam dawca się znajdzie. Za grę dałem dwadzieścia złotych, nie tutaj to to piszę. dwadzieścia, dwadzieścia za tą greczkę. No pudełko inne, ale Golden Axe chciałem mieć. Mam wersję na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale na PlayStation trzy też chciałem mieć w swoim posiadaniu. Więc tą greczką rozpoczynaliśmy nasze zdobycze lombardowe. A teraz następna giereczka to jest The Orange Box, czyli Half-Life dwa i Team Fortress i Portal, czyli trzy gry w jednym, można tak powiedzieć, tutaj chcę zobaczyć. Giereczka niestety, niestety to wszystko jest fajnie, ma instrukcję, wszystko, ale niestety jest porysowana płytka. Moim zdaniem będzie działało, ale mogą być jakieś tam problemy. No trochę tu rożek zagięty w manualu. Już muszę to jakoś przeżyć. Bardzo fajnie. Yy, wiem, że ta gierka jest ciężko nieraz do zdobycia. Długo ją tam szukałem, żeby była na yy, PlayStation trzy, bo na Xboxa trzysta sześćdziesiąt widziałem do zakupienia, ale to też nie moje progi, za drogo. Za nią dałem też dwadzieścia złotych w tym samym lombardzie, co dorwałem tego Golden Axe. Takie wszystko tam w tym lombardzie było troszeczkę dojechane. Tak, już to sobie poustawiam tutaj. Następną giereczką w zdobyczach lombardowych jest jedna giereczka na PlayStation dwa, ale tu obraz się dziwnie yy, rozmazuje. Jest giereczka na PlayStation dwa, skacze obraz. Co jest pięć? O. Na PlayStation dwa jest to Just Cause, czyli jedynka Just Cause, czyli tej przygodówki, gdzie tam schodzi się tym akcją, jak on się nazywał ten gościu, Rico Rodriguez. On w wszystkich, prawie wszystkich następnych częściach występuje Rico. Ja dokładnie nie wiem, czy on występuje w wszystkich częściach, bo powiem, że to będzie pierwsza moja, mój pierwszy Just Cause. Jak dobrze to wymawiam. Przepraszam wszystkim, jak źle wymawiam. Za tą giereczkę dałem dziewięć złotych, jak widać zresztą na tutaj w D P K, jak też można powiedzieć, Lombardzie. Bardzo się cieszę, że chociaż jakaś giereczka na PlayStation dwa wpadła w tych moich zakupach lombardowych, zdobyczach numer dziesięć.
Następną giereczką jest, tutaj już mam Conana, jest Conana niestety już mam, znaczy mam niestety tu w pudełku od FIFA, <laughs> bo jest ten emblemat FIFA, ale mam Conana, dosta-, zapłaciłem za niego akurat osiemnaście złotych, dało się ta złotóweczkę ztargować. Conana kupiłem dla znajomego, bo on się pytał mnie, czy dobry jest Conan, czy to jest fajny slasher, to jest super slasher na PlayStation trzy, a za taka cena jak osiemnaście złotych to żal nie brać. Cyk. Następną giereczką będzie Ninja Blade na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jak ktoś nie zna tego tytułu, to naprawdę polecam. Jest to super, super slasher, taki z bardzo fajnymi quick time eventami. Bardzo fajne, bo tam trzeba naciskać, trzeba być cały czas, jak to mówię, aktywnym w czasie grania. Tu jest w pudełeczku chyba po irlandzku wszystko, bardzo fajnie. Wszystko jest tutaj, o, paragony są, za tego też dałem osiemnaście złotych. Kosztowo dziewiętnaście, dałem za niego osiemnaście złotych. Ja mam już swoją wersję na Ninja Blade'a, też to wziąłem dla znajomego. Jeżeli będzie chciał ode mnie, bo czasami chcę takie giereczki, które ja mam, to akurat Ninja Blade się znalazł. Muszę zobaczyć, czy ja mam ładniejszą czy gorszą wersję. <laughs> No to jest tylko only for Xbox trzysta sześćdziesiąt, z tego co wiem, że był tylko na Xbox trzysta sześćdziesiąt i na, na P C-ty. Bardzo przyjemny slasher. Kurczę, zabija się takie różne mutanty. Elegancko to wygląda. Yy, powiem szczerze, płytka jest w dobrym stanie, nie porysowana ani nic. Yy, jak ktoś naprawdę chce sobie zagrać, to zapraszam. Tutaj kupiłem sobie Astoria, Astonishia Story. Kupiłem ją za dychę. Yy, mam nadzieję, że ją tam gdzieś komuś sprzedam albo w jakiś konkurs wcisnę, bo już mam Astorię. Astonishia, przepraszam. Astonishia Story, przepraszam, jakoś urażam tym wymawianiem tego tytułu na P S P. Była giereczka, kupiłem ją, kupiłem ją, bo zaraz opowiem, jak to było wszystkim. Tą, tą kupiłem. To jest taki J R P G, jak tu można zauważyć troszeczkę na screenach, jak widać, chociaż coś tam. O, teraz się trochę przybliżyło na screenach. To jest taki J R P G, coś tak jak Zelda chyba, nie wiem, może, może, bo nie grałem, mam, ale nie grałem. Teraz kupiłem jeszcze ten tytuł, którego no w ogóle nie znam, jest Beta Block. Nie wiem, nigdzie go na internecie nie znalazłem. To jest taki zwykły Arkanoid. Bardzo taki urozmaicony z walką z bossami. No niestety nie było instrukcji, ale za dziesięć złotych gierki, której nie mam w ogóle w kolekcji, do kolekcji wpadnie sobie elegancko. Lombardowe zdobycze muszą jakoś rosnąć. No i teraz yy, jest jedna giereczka na P S cztery, jest to Elex jedynka za trzydzieści dziewięć. Tyle oczywiście nie dałem, bo kupiłem właśnie z tymi dwoma grami na P S P, tego Elexa i pani, tam taka pani była w tym Lombardzie. Nie mam niestety paragonu do potwierdzenia tego, wszystko ładnie tu w komplecie. Kurde, jak, nie, jak nigdy Elex ma książeczkę ze sterowaniem, czyli instrukcję.
Jest to taki R P G z, z Wielkim Światem od twórców Gothica. Jak ktoś wie, co to jest, to, to z polecenia od Sekiro. Dzięki Ci znalazłem ją i Ci powiem, że dałem za nią trzydzieści złotych, bo to dziesięć, to dziesięć i to trzydzieści. I to byłoby pięćdziesiąt dziewięć, a pani jednak mi za wszystko za pięćdziesiąt sprzedała, więc moim zdaniem naj-, najdroższa gra poszła za trzy dychy. No, jest jeszcze trochę tych gierek, może troszeczkę tu przestawię. Jest ich trochę jeszcze. I trochę jeszcze materiału będzie, więc zapraszam dalej. Yy, tutaj sobie zakupiłem Killzone trójeczkę. Już kiedyś mówiłem, że szukam wszystkich gierek na Move'a, na PlayStation trzy, żeby sobie postrzelać. Tutaj wiem, Killzone to jest strzelanka ze swojej pierwszej osoby. Yy, tu jak widać po screenach. Wszystko ładnie w kompleciku mam. Tu piętnastaczka za nią dałem, jak widać w Lombardziku. Piętnastaczek y, dostał za nią dany. Powiem tylko, że wiemy, że tutaj Move nie można uciekać pistoletem, y, znaczy kierunkiem naszego Move'a w stronę telewizora. Może, musi być kamery tylko i bo się wtedy tam coś się dzieje. Słyszałem z tego. Jest tu profesjonalny niby po polski Jan Englert, Edward Lubaszenko. Y, dubbinguje tą grę. Bardzo fajna, znaczy ma być, bo ja jeszcze nie grałem. <laughs> Jeszcze nie grałem, powiem, że grałem we Killzona na P S Vita i całego go przeszłem. Tego Killzone Najemnik to był tam? Już muszę zobaczyć na ten. Na stojaczek z moimi grami. Chyba Najemnik tam, Mercenary. Najemnik, tak, Killzone Najemnik. Bardzo fajna, też po polsku na P S Vita, masakra. Tutaj następną grę, którą kupiłem, no nie wiem, ją kupiłem tak Singularity. No spodobało mi się z tyłu, jak dobrze czytam, Singularity. Singularity, jak dobrze czytam tytuł. Singularity. Yy, spodobało mi się z tyłu te screen, jak zobaczyłem, jak wziąłem sobie do rączki tam w Lombardzie. Dałem za nią dziewiętnaście chyba, nie, chyba złotówkę mi opuścił, jak dobrze pamiętam. Już trochę czasu było, bo te lombardowe zdobycze się zbierały. Czasu tu komplecik, płytka w super stanie. O grze dużo nie powiem, bo nie wiem, co to w ogóle jest. To chyba strzelanka jest też chyba za oczu bohatera F P P, czyli nie wiem, lecimy dalej. Następną giereczką, którą y, zakupiłem jest, o, tu dziewiętnaście złotych za Batmana, Batman Origins na P S trzy. Chcę spróbować Batmany, jak się gra. Oczywiście jestem mocnym fanem, jak już nieraz wspominałem na kanale D C Comics, więc y, D C Comics do mnie wpada w, w roli Batmana jako pierwsza gra. To jest z Batmanem Arkham Origins na P S trzy. Wszystko tu jest ładnie. Tutaj instrukcja, to jest jakiś tam bonus paki do ściągnięcia sobie na internecie. To jest taka nawalanka chodzona, chodzona. Niby bardzo fajna, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Do kolekcji wpadła w lombardowych zdobyczach. Następnym tytułem jest King's Contract od Bandai Namco. To już jest trzecie, trzecie podejście do tej gry.
Zakupiłem ją dlatego, że poprzednia nie działa. Grałem do pewnego momentu i wyłączyło mi grę. Nie wiem, mam ją <laughs> w kolekcji sobie, właśnie na nią spojrzałem, bo patrzyłem sobie na moją półeczkę z grami. Mam, no, ale ta oczywiście sprawdziłem sobie i działa. Za nią, no kurde, teraz szczerze powiem, nie chcę nikogo kłamać, nie pamiętam ile dałem. Dajmy na to, że była za dwadzieścia złotych. Nie była droga, nie była droga, nie była droga, to w Lombardzie kupione, nie było drogie, znalezione w Lombardzie znowu dwadzieścia złotych. Bardzo fajny slasher taki, steruje się takim gościem fajnym i z taką dziewczyną biega, no i nosi ją tam czasami. Bardzo fajny. No tym gościem się steruje, nie pamiętam jak tam się nazywa. Troszeczkę pograłem, jak mi tam to wyłączyło, to trochę już wtedy wyłączyłem grę i, i jeszcze do niej nie wróciłem, więc jest do kupki wstydu, do grania, ale ta wersja działa. Mam nadzieję, że nie, też nie do któregoś momentu się nie wyłączy. Następną tytułem jest giereczka na P S P, to jest Def Jam Fight of New York The Deck Takeover. Kurde, od E A. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, przepraszam zaraz. Def Jam, tak się mówi na to ze skrótem. Jest to bijatyka raperów tam. Bijatyczka raperowa to jest, no. To jest z PlayStation dwa taki chyba port nawet na P S P to jest. Ładnie wszystko tutaj w kompleciku. Za to dałem dyszkę, jak dobrze pamiętam, dziesięć złotych, bo opłacało się jak diabeł, bo Def Jam troszeczkę też kosztuje. Na P S P w ogóle do kolekcji mojej z P S P, niech rośnie, jak to powiedziałem już wcześniej. Następnym tytulikiem, którym jest, jest tytuł na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Też się znalazł Xbox trzysta sześćdziesiąt, no wcześniej też tam był giereczki na Xboxa. Dalej kolekcjonuję. Szukam jakichś dobrych tytułów. Alone in the Dark. Nie mam tej wersji. Ma, mam tylko na PlayStation trzy tą wersję. Na Xboxa trzysta sześćdziesiąt chcę zobaczyć, jak to wygląda. Za tą giereczkę, z tego co pamiętam, dałem chyba tam piętnaście taka. Tania jak barszczyk, czyli nie wiem jak ta wygląda na, na tym, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, więc się dowiem, zobaczę. Do kolekcji jak znalazł. Leci następny tytuł. Następny tytuł jest Naruto The Broken Bond. Jak dobrze przeczytałem, jest to tylko na platformę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Ładnie tutaj wszystko wydanie po polsku. Naruto. Mam tą pierwszą część tego, czyli yy, kurde, jak on się tam nazywał? Już teraz sobie nie przypomnę, chociaż może znajdę. Rise of Ninja. O, Rise of Ninja znalazłem na półce. <laughs> Pierwszą część i udało mi się zdobyć za dwadzieścia pięć złotych, widać Naruto The Broken Bond. Nie targowałem się, no znaczy targować się ja targowałem, bo tu dwadzieścia dziewięć kosztowało, to chyba był jakiś targ tam odbyty z mojej strony.
Yy, czyli może pan tam spuścić trochę? A, mogę, dobra. Dobra, da, da radę coś taniej? A, dobra, da radę. Giereczka jest w dobrym stanie, nie będę tu przewracał, bo w dobrym stanie jest wszystko elegancko, instrukcja po polsku, kurczę. Gra też jest po polsku. No i w boksie wszystko jest tam po polsku, menu i tak dalej. Po polsku fajnie, podoba mi się to, że obydwie te części mam już w kolekcji. O, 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 płytka wypadła. Uuu, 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 uuu. Dobra. Jeszcze parę tytułów jest. Tutaj jeszcze mam trochę do zaskoczenia. Tytułów tutaj jest Transformers na PlayStation trzy następnym tytułem Fall of the Cybertron, czyli po polsku Upadek Cybertronu. Teraz już mówię. Tą giereczkę zdobyłem w szwedzkim Lombardzie, czyli second handzie, tak zwanym tam Lombard, mają wszystko tam, rzeczy używane i sprzedają je dalej. Tak to wygląda. Zdobyłem ją, powiem szczerze, na nasze pieniądze. Ona mi kosztowała dwanaście złotych. Myślę, że to dobra zdobycz w Szwecji. Ciężko mi się tam szuka, naprawdę czasu nie mam tam, żeby znaleźć cokolwiek za bardzo. Jestem w takim regionie, gdzie za dużo tego nie ma. Ale coś jednak znalazłem i cały czas szukam, jak jestem w pracy w Szwecji. To jest Transformers jeden i tutaj Transformers drugi. Transformers Revenge of the Fallen. Też za taka sama cena, czyli dwanaście złotych na nasze, wszystko ładnie w kompleciku. Też zdobyte w tym samym tym były te dwie giereczki w tym samym second handzie. Ja nie mam Transformers, a lubię serię komiksów Transformers. Bardzo lubię. A więc zdobyłem tutaj jeszcze taki bonusik mam na końcu, który się tutaj leci. Od, z Xboxa trzysta sześćdziesiąt jest Wiedźmin, Zabójca Królów, edycja rozszerzona. Dostałem ją gratis, powiem szczerze, do zakupu jakichś tutaj gier. Zaraz powiem dlaczego kosztowała dwadzieścia złotych. Dostałem ją gratis, to całe pudełko dostałem gratis, nie ma instrukcji, nie ma nic. Zaraz pokażę dlaczego. Mam tutaj ścieżkę dźwiękową, którą właśnie chciałem ja mieć. Sobie ją wrzucę nawet do napędu, może gdzieś, jak to, kurde, powiem wam szczerze, zadziała. Jest tutaj tyle rys, że nie wiem, czy cokolwiek zadziała. I to jest tylko jeden dysk grą, a powinny być, z tego co pamiętam, dwa. I też porysowane jak diabeł. Dał mi to gościu do gierek za darmo, mówi weź, bo chciałem ją kupić. On mówi, patrzy na to, o, jakie to ma rysy. Ja mówię, jakie to ma rysy? Nie, dziękuję, dobra. Wziąłem, wziąłem, dostałem pudełeczko do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, nawet w dobrym stanie to pudełko troszeczkę tutaj będzie tam, no, dawca pudełek, a może ścieżka dźwiękowa może zadziała w jakimś Civicu. Nie wiem, nie wiem, to by było na tyle z tych moich lombardowych zdobyczy. O Jezu, jeszcze płyty się sypią. Powinno być chyba trzy płyty, z tego co pamiętam, w tym Wiedźminie, bo ja mam Wiedźmina dwójeczkę. To by było na tyle z tych moich lombardowych zdobyczy.
Na ten długi czas, bo długo nie było lombardowych zdobyczy, już prawie chyba ponad pół roku. Dziesiąty odcinek za nami lombardowych zdobyczy. To nie znaczy, że ja kończę z tym wszystkim, że ja nie będę zbierał dalej gier, jak tego się nie pokazuję na kanale. Cały czas zbieram, cały czas kupuję giereczki sobie, cały czas jest to samo. Zapraszam wszystkich na grupę na Facebooku, na Discorda. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Przepraszam za wszystkie tam moje pomyłki i tak dalej. Zapraszam do reszty materiałów, co będzie na kanale. Mam nadzieję, że wszystko się podobało. Trzymajcie się, że u Was wszystko dobrze, u mnie jak najbardziej. Kolekcje rosną. Teraz powiem Wam szczerze, że wpadnie nowa konsola na kanał do mojej kolekcji i ona będzie no unboxingowana później i to jest tylko takie, ale na ten odcinek trzeba będzie trochę poczekać, ponieważ znowu ruszam do pracy. Trzymajcie się. Cześć, Ucholek żegna się z Wami. Hej!